Bądź mną. Zwykłym chłopakiem. Zawsze czysty, pachnący, lubiany, dobry uczeń, prawie ideał. Niestety każdy ma wady. Ty masz jedną pierdoloną obsesję. Obsesję na punkcie masturbacji. Nie ma miejsca, w którym byś się nie masturbował. Jesteś pierdolonym ninja w tych sprawach. Waliłeś konia nawet na mszy w kościele i nikt nie zauważył. Zawstydziłeś nawet pastolektora. O tym wiedział mój ojciec, który raz mnie przyłapał. Rozmawiał ze mną wiele razy na ten temat. Tolerował to, co robię, ale kazał mi uważać. I tak mijały kolejne dni, miesiące. Pewnego ranka przy śniadaniu mama oznajmia, że jest w ciąży. Wszyscy się cieszą, nawet ja, bo chciałem mieć rodzeństwo. Rodzi się brat. Super sprawa. Może nauczę go swoich technik i będziemy się razem masturbować. Pewnego dnia wracając ze szkoły usłyszałem kłótnię rodziców. Ojciec podejrzewa matkę o zdradę, gdyż okazało się, że mój brat nie był zrobiony przez niego. Rozwód, podział majątku i tak dalej. Rodzina się rozpada. A ty uświadamiasz sobie, że regularne spuszczanie się do płynu higieny intymnej matki to był zły pomysł.